Kochani, oto przed nami kolejny, już myślę cykliczny punkt naszego programu. W środę łączymy się za pośrednictwem Cafe Silesia z Radiem Park. A więc przenosimy się teraz do Kędzierzyna. Halo, halo, dzień dobry.
Cześć Patrycja, witam bardzo serdecznie.
Witam bardzo serdecznie przy telefonie Piotr Pękala, dziennikarz Radia Park Kędzierzyn-Koźle. Piotrze, nad czym dziś obradujecie, nad czym zasiada redakcja? Jakie tematy będziecie prezentować na antenie?
No na początku gorące pozdrowienia z Kędzierzyna-Koźla dla wszystkich widzów i całej redakcji T V S. Bardzo się cieszę, że mamy takie dobre połączenie ze Śląskiem, no chociaż telefoniczne, bo z tym drogowym nieco gorzej. Nie mam za dobrych wieści dla zmotoryzowanych, a zwłaszcza dla tych korzystających z Krajowej czterdziestki na trasie Kędzierzyn-Koźle-Pyskowice. To tak na początku kierowcy do października muszą uzbroić się w cierpliwość. Wszystko przez remont mostu w Sławięcicach, który rozpoczął się wczoraj. No i trzeba przyzwyczaić się do objazdów. Na początku zagadka dla ciebie. Jak myślisz, ile trzeba nadłożyć tych kilometrów?
Ha, wiesz co, trudne pytanie, powiem ci, jeśli chodzi o te nasze sytuacje drogowe, to, to, to wolałabym się nie wypowiadać, bo jak się domyślam, mogę być bardzo zaskoczona.
No to ja rozwiążę tą zagadkę. Samochody osobowe wcale no, nie mają tak źle, bo tylko trzy kilometry, za to ciężarówki pojadą dłużej i to zależy już od trasy, którą wybiorą, bo muszą pokonać od siedemdziesięciu do stu dziesięciu kilometrów aż. A po szczegóły odsyłam na nasz portal, tam mapa i dokładne plany objazdów. No ale jak już wspomniałem,
Nieprawdopodobne. Mhm, czyli myślę, że kierowcy ciężarówek no, pomstują w tym miejscu.
no zgadza się, nie tylko kierowcy ciężarówek, ale również mieszkańcy, bo one muszą przecież korzystać z innych tras. No ale jak wspomniałem, my problemu z tą komunikacją telefoniczną nie mamy i rozpoczynamy nasze cotygodniowe łączenie bardzo nam miło. Przygotowałem króciutkie trzy tematy z Opolszczyzny, które chciałbym Państwu teraz zaprezentować. Może na początku pierwszy to wizyta Sławomira Nowaka, ministra transportu na Opolszczyźnie. Cały kraj ekscytuje się nowoczesnymi pociągami Pendolino, który pojawił się we Wrocławiu. No to cieszy, że w przyszłości podróż z Opola do Warszawy znacznie się skróci, no ale wydaje mi się, że tutaj w naszym regionie więcej emocji wzbudziła kwestia obwodnic. Wyobraźcie sobie Państwo, proszę, że trzy miasta na Opolszczyźnie od dłuższego już czasu upominają się o budowę objazdów. Nysa, Niemodlin i Kędzierzyn-Koźle właśnie. No, od piątku wszystko jest już jasne i inwestycja ruszy jedynie w Nysie. Pozostałe dwa miasta muszą obejść się smakiem i cierpliwie ustawić się w kolejce po rządowe pieniądze. Na to liczyć można między dwa tysiące czternastym a dwudziestym rokiem, kiedy konkretnie, no to nie wiadomo, tak więc chyba sama przyznasz, że szeroka perspektywa czasowa. Patrycja, słuchaj, jestem też ciekawy, jaka u was dzisiaj pogoda, bo w naszym regionie iście wakacyjna.
Wiesz co, u nas wakacyjnie, tak jak nad Bałtykiem, wiesz, taka typowa pogoda kojarząca się nam z polskim wybrzeżem, czyli około jakichś dziewiętnastu stopni, no i zawiewa tu od morza. Wprawdzie morza ja tu nigdzie nie widzę, ale wiatr dość konkretny dziś na Placu Grunwaldzkim.
No u nas podobnie, no bo taka pogoda powinna być, w końcu mamy lato i wakacje. No tak sobie też myślę, że zazwyczaj jest to czas trochę leniwy, gdzie w polityce, zwłaszcza tej lokalnej, niewiele się dzieje. No jednak w Kędzierzynie-Koźlu my jednak na nudę nie możemy narzekać. W magistracie gorąca atmosfera, nie tylko ze względu na upały, ale to za sprawą akcji referendalnej. Grupa mieszkańców mająca wsparcie wśród głównych partii politycznych prowadzi akcję zbierania podpisów pod wnioskiem o referendum o odwołanie prezydenta. Do tego dochodzą happeningi, na których wytykają ci aktywiści prezydentowi Tomaszowi Wantule ich zdaniem błędy w rządzeniu miastem. Akcja jest już na półmetku, organizatorzy mają już ponad połowę wymaganych podpisów. A powiat, jak myślisz, jaka sytuacja w starostwie? Tam spokojniej czy równie gorąco, jak myślisz?
Wiesz co, myślę, że tam też będzie gorąco, bo generalnie widzę, że sezonu ogórkowego u was nie ma, więc jak się domyślam, to tam również jakieś wiadomości, które za momencik zaprezentujesz na naszej antenie. <laughs>
Zgadza się, w powiecie kędzierzyńsko-kozielskim również gorąco. Gorący jest zwłaszcza fotel starosty Artura Widłaka. Dlaczego? Bo w najbliższy wtorek już radni zagłosują nad wnioskiem o odwołanie go ze, ze stanowiska. Ja tylko przypomnę dla telewidzów telewizji T V S, że nie będzie to pierwsza taka próba. Jak na razie starosta z opresji wychodził obronną ręką, jak będzie tym razem, zobaczymy w przyszłym tygodniu. A na koniec, żeby już nie było tak poważnie w tych naszych łączeniach, może troszeczkę na sportowo i rekreacyjnie, mam pytanie. Najbardziej nietypowy sport to?
Strasznie mnie dziś zaskakujesz. No i co ja mam teraz powiedzieć?
<laughs>
No, hmm. Znaczy, ja się domyślam, do czego zmierzasz, ale czy to sport? Czy, czy teraz będziemy mówić o ciągnikach?
No masz rację, wczoraj o tym też rozmawialiśmy.
<laughs>
No na liście mojej, jeżeli chodzi o te takie nietypowe drogi, nietypowe sporty, to do tej pory królował curling, ale to do zeszłego tygodnia.
Mhm.
Teraz to miejsce zajmuje turniej ciągników, dobrze się domyślasz. Mimo żniw rolnicy mieli jeszcze sporo zapasów energii, by stanąć w szranki na polu, ale w nieco innym charakterze niż na co dzień, a to wszystko w Zalesiu Śląskim, w powiecie strzeleckim. Tam właśnie taki turniej ciągników zorganizowano. Wyobraź sobie wśród konkurencji, takie jak na przykład slalom ciągnikiem z zawiązanymi oczami, cofanie ciągnikiem z przyczepą czy pchanie snopów. A relacja z tej niecodziennej i też zabawnej imprezy w formie wideo i galerii zdjęć na naszym portalu. Tam również znajdą Państwo niezbędnik weekendowy, czyli pakiet najciekawszych wydarzeń z regionu, zapowiedzi koncertów, spotkań, wystaw i różnego rodzaju imprez, również podobnych do tej, o której przed chwileczką mówiłem. Zbliża się długi weekend, tak więc warto go zaplanować z Radiem Park i telewizją T V S. Gorąco pozdrawiamy z Kędzierzyna-Koźla.
Bez wątpienia, tak. A pozdrawiam Państwa Piotr Pękala. No jestem ciekawa, czy na tych ciągnikach zasiadały również kobiety, zgodnie z, z hasłem kobiety na traktory, czy, czy nie, czy to tylko panowie tutaj wiedli prym. No bez wątpienia ciekawa, ciekawa alternatywa dla tych wszystkich, którzy znużeni są tradycyjnym sposobem przemieszczania się. No i pewnie też niesamowita porcja adrenaliny. Polecamy gorąco Radio Park. Przypominamy, że Radio Park jest jednym z naszych partnerów, a relacje Przedstawiamy Państwu w każdą środę. Wówczas łączymy się z redakcją Radia Park, no i prezentujemy to wszystko, czym obecnie zajmują się dziennikarze. Bardzo serdecznie dziękujemy Piotrowi, no i do usłyszenia w kolejną środę. A Państwo zostańcie z nami. Przypominam, że to poranny program telewizji T V S. Już niebawem ponownie zajrzymy do naszej plenerowej kuchni. No i będą również kolejni goście. Opowiemy między innymi o festiwalu Kwaśnicy.